4 lipca roku pańskiego 1187. Minęło już kilka lat, odkąd Lutel porzucił mnie wśród ruin mego zamku. Myślał, że zginąłem, ale na jego nieszczęście tak się nie stało. Zostałem znaleziony przez moich wrogów Mameluków. Ku mojemu zdziwieniu opatrzyli moje rany i napoili. Następnie stanąłem naprzeciw Saladyna, demona pustyni. Był inny niż w opowieściach. Krzyżowcy twierdzili, że jest mordercą kobiet i dzieci, ale ja nie widziałem w tym człowieku niczego złego. Saladyn chciał mnie puścić wolno, nawet pomimo moich występków, ale nie zgodziłem się na to. Postanowiłem dołączyć do jego wojsk, by spłacić swój dług. Wyrzekłem się wszystkiego, co łączyło mnie z krzyżowcami. Choć podczas tych kilku lat udało mi się zapracować na swoją reputację, to wciąż czuję wzrok osób, które gardzą mną ze względu na moje pochodzenie. Mam nadzieję, że zmieni się to dzisiaj, ponieważ za chwilę wezmę udział w największej bitwie, jaką widziała ta ziemia. Armia krzyżowców pod dowództwem nowego króla Gwidona, Rajmunda z Trypolisu oraz Baliana z Ibelinu wymaszerowała z Jerozolimy, by spotkać się z armią Saladyna pod Hittin.
Witajcie w przedostatniej misji kampanii w Age of Empires. Razem ze mną jest mój kapral Bzyku.
Witam.
Tak, jesteśmy tym razem bez Lutela, ponieważ jak wiecie, a może i nie wiecie, nie wiem, czy zrobiliśmy już o tym informację, pewnie zrobiliśmy.
<laughs>
Lutel niestety opuścił kolektyw Populi z powodów osobistych, co oznacza, że fabuła nasza Age of Empires całkowicie się rozmyła, wszystko się rozmyło, więc pomyślałem, że jedyne co możemy zrobić, to trzymać się historii i zakończyć tę historię po prostu oblężeniem Jerozolimy, czyli tak jak to miało miejsce w właśnie tamtych latach. To był rok 1180 chyba któryś, wtedy oblegali po raz pierwszy tę Jerozolimę. Tak jak kto wie, ten pewnie wie, że obecnie znajdujemy się pod Hittin. To jest jedna z najważniejszych bitew na Ziemi Świętej, jakie miało miejsce. Naszymi przeciwnikami są niestety boty, ponieważ nie znaleźliśmy nikogo, żadnego gracza, który chciałby z nami wystąpić. Znaczy, chętnych może i było, ale nikt nie miał oryginalnej wersji gry, więc troszkę tak to było nie na miejscu. Naszym celem oczywiście jest po prostu zniszczenie przeciwników, ponieważ w tym razem wcielamy się w Saracenów, ponieważ to właśnie Saraceni wygrali bitwę pod Hittin, która otworzyła im drogę do Jerozolimy tak naprawdę. Naprzeciwko nam stoi w tym momencie Rajmund, którego znacie, Balian, którego także znacie. Nie Bajlan, tylko Balian. Nie wiem, dlaczego Lutel zawsze czytał to Bajlan. Możliwe, że dlatego, że ja kiedyś się pomyliłem i tak to nazwałem.
A wiesz, szczerze mówiąc, że ja też kiedyś popełniłem ten błąd i mówiłem Bajlan? <laughs>
O, to akurat to się mówi, bo już teraz wiesz, że się mówi Balian.
To teraz wiem, no to teraz to mi się przyda.
Jest tam także Gwidon z Lusignan, nie, z Lusignan, czy jakoś tak, nie pamiętam. Naprawdę tutaj nie krytykujcie mnie za to, że źle to wymawiam, bo ich imiona, ich w ogóle miasta, z których pochodzą, są naprawdę przezabawne i to się ciężko wymawia.
Tak jak jest tam Gwidon, nowy król Jerozolimy, który zastąpił Baldwina Trędowatego po tym, jak Baldwin umarł, ponieważ jak zapewne wiecie ze wstępu, Baldwin, król Trędowaty, zmarł nie krótko przed tą bitwą i w sumie jego śmierć jest... W wyniku jego śmierci wybucha cała ta wojna, bo nowy król był bardzo tępym królem i od razu postanowił walczyć pod Hittin. I problem polegał na tym, że Saladyn dorwał tę armię w miejscu, gdzie było jedyne źródło wody, czyli Saladyn przejął jedyne źródło wody, czyli właśnie tutaj pod Hittin, tam w obozie Saladyna, gdzieś tutaj u nas, tak dajmy na to, jest jedyne źródło wody w okolicy, a armia jerozolimska jest na wyczerpaniu, nie mają w ogóle zasobów, wody, nie mają czego pić, są zmęczeni, są zdezorientowani i tak dalej, i tak dalej. Dlatego to właśnie my pod tym Hittin musimy wygrać bzyku. Oddaję ci na chwilę głos, bo muszę się zająć ekonomią.
<laughs> Dziękuję Niedźwiedziu za ten piękny wstęp. Widzę tutaj, że bot bardzo agresywnie rozwija swoją ekonomię. Tylko boję się, co będzie potem.
No właśnie widzę, że coś nie robi. Coś widzę, że nie robi tej ekonomii. Tak jakoś jak na bota na poziomie hard, bo gram na hardzie, to coś takiego, coś nie za bardzo. Liczyłem, że on tu zaraz będzie jakiś milion zamków stawiał, albo coś w tym stylu.
Wiesz, z tego co pamiętam, ostatnio był na moderate, więc ten powinien być teoretycznie nieco lepszy. Teoretycznie oczywiście.
No dokładnie.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Ach, ostatni bot, chodzi ci o tego, którego tam tej Lutel mieliście, tak?
Tak, ten co spamował zamkami i <laughs> próbował wszystko.
Pamiętam. Też tutaj warto też przypomnieć, że to, iż Lewak odszedł, wcale nie oznacza, że nasz kanał się jakoś zmieni. No, ja dalej tu jestem, Bzyku dalej tu jest, przynajmniej na razie, nie wiem, co później będzie planował, ale my na razie to ogarniemy. Kampanie, jakieś tam multiplayer będą się pokazywać, wszystko pozostanie tak, jak było, z tą różnicą, że nie będzie już takiej jakości materiału, zresztą potem już będziecie widzieć, że brakuje rozdzielczości 1080p. No nie możemy wam tego zapewnić, tylko Lutel miał odpowiedni monitor, ty chyba Bzyku też nie możesz 1080p renderować, prawda?
Tak, ja zresztą mam monitor w ogólnie panoramiczny w formacie 16:10, więc tutaj dodatkowo jeszcze to mnie przekreśla. Niestety na razie nikt nie jest chętny, żeby go kupić, <laughs> chyba że ktoś z was za 300 zł, prawda? To ja bardzo chętnie.
W sumie, jeżeli ktoś jeszcze by się pytał tak naprawdę, dlaczego Lutel odszedł, jeżeli to jeszcze nie zostało wam jakoś powiedziane w żadnych filmikach informacyjnych, to jeszcze raz powtarzam, że są to powody osobiste, tyle wiemy, powinniśmy to uszanować, czyli nie spamujcie tam w komentarzach Lutel wróć, Lutel wróć, ponieważ to nic nie da. Musimy uszanować jego decyzję, postanowiłby jednak opuścić YouTube, nie dał rady, no, wybrał nową drogę życia, tak to nazwijmy. No i musimy sobie teraz, musimy się z tym jakoś pogodzić i żyć dalej.
<laughs> Smutek i żal.
I przede wszystkim prowadzić kanał na YouTubie, który moim zdaniem rozwinął się całkiem ładnie od momentu, kiedy na niego przybyłem. Tam jak zaczęliśmy tę kampanię robić w twierdzy, to twierdza, jak to wszystko się w ogóle zaczęło, to było ok i będzie jeszcze lepiej, uwierzcie mi, nie odsubowujcie nas, czy nie płaczcie, że tam już Lutel odszedł, bo damy radę, zaufajcie nam, postaramy się, żeby było jak najlepiej.
I znów przekazuję ci głos, bo muszę się napić.
No cóż, bez Lutela też... Dobrze, dokończ.
Nie, nie, mówię, że oddaję ci głos, bo muszę się napić. <laughs>
Aha, <laughs> bez Lutela też sobie poradzimy, no... Może być tak, że materiały nie będą się pojawiać tak często jak wcześniej, ale nie oznacza to, że tutaj troszkę zaprzeczę słowom niedźwiedzia, że one nie będą takiej dobrej jakości, no bo może okej, rozdzielczość tutaj nie będzie taka jak wcześniej, czyli te 1080p, ale nie oznacza to, że merytorycznie będą słabe, bo cały czas będziemy utrzymywać ten sam poziom.
No dokładnie. To prawda, to prawda. Tak, może wam brakować tych naszych kłótni z Lutelem tak naprawdę i to jest jedyne, czego zabraknie na tym kanale teraz, ale znajdę sobie inny obiekt zainteresowań, żeby go disować. Mam nadzieję, że to zrozumiecie. Postaram się, nawet mimo że Lawaka tutaj nie ma, to i tak go będę disował za to, że go tu nie ma. <laughs> Więc coś tam jeszcze z dawnego ducha pozostanie, no niestety, jeszcze raz powtarzam, musimy to uszanować, jest jak jest. Poza tym część z was, z tego co pamiętam, narzekała na te nasze kłótnie, więc teraz w końcu tych kłótni nie będzie.
Będzie spokój, tak.
Będzie spokój, będzie miła atmosfera, będzie pokaz skilla oraz przede wszystkim balans, którego nie było, gdy był z nami Lutel. <laughs> Lutel.
Tak, trzeba mieć nadzieję, że wróci. Nie, tak jak niedźwiedź mówił, nie trzeba pisać Lutel wróć, bo on w porównaniu do mnie powiadomił, że go nie będzie i że znika z kanału po prostu na jakiś czas.
Dokładnie. Jakiś czas. Mi się wydaje, że Lutel... Wątpię, bo tam właśnie to też warto wspomnieć. Nie mamy pewnych informacji, czy Lutel do nas wróci, czy nie wróci. Bardzo prawdopodobne, że już nie wróci, bo chłopak wydawał się już wyczerpany YouTubami, więc na razie załóżmy, że Lutela nie będzie. Więc nie obiecujemy wam, że on kiedykolwiek powróci, ale no jeszcze raz powtarzam, będzie dobrze, mówiąc słowami pewnej znanej osobistości z internetów. Nie wiem, czy już to zauważyłeś, ale mamy od razu całą technologię, bo jesteśmy w post-Imperial Age'u, czyli mamy wszystkie technologie do Imperial Age'a już zrobione, co łohoho, co sprawia, że możemy szybciej atakować.
Tak.
Widzę, że tam już się jakieś zamki rozwijają. Ja też stawiam zamek, kilka bombardierów.
No, tak, chciałem też swój postawić, ale wtedy jeszcze nie miałem odpowiednio kamienia dużo.
O, nasz bot robi te. Oddziały Saladyna robią tarany, siege ramy.
Ciekawie, ciekawie. Zobaczymy, jak to się rozwinie.
Ciekawe, ciekawe. Co ja jeszcze muszę kupić?
Dobrze, można postawić zamki.
No nie postawiłeś jeszcze?
Nie, nie miałem kamienia. A tak to myślę, żeby wykorzystać je w roli obronnej.
Może weź...
O.
On chce, żebyśmy zaatakowali enemy now. Wiesz, no to mu pomogę w sumie, no zaatakuję go, mam tutaj kilka bombardierów.
Ja niestety jestem w trakcie dopiero szkolenia armii, więc będzie ciężko.
Wiesz w co zainwestuj? Zainwestuj może właśnie, o właśnie, w lekką kawalerię, w tych husarów. To nie są husarze, to nie jest husaria, tylko to są właśnie to jest husar, czyli to jest, jak to się tłumaczy? Huzar po prostu, nie? Trochę polski.
Prawdopodobnie nie znam się, więc nie...
To nie jest husarz, tylko huzar.
Nie jestem...
Ale to jest chyba tutaj jest nieznajomość troszkę chyba historii twórców gry, no bo oni mają skrzydła te takie, nie? Jak skrzydlata ta, a to nie...
Tak.
Husaria miała, a Husar to jest w ogóle inna epoka historyczna, bo to Imperial Age to nie są lata husarii, tylko to jest późne średniowiecze, czyli to jest takie 1200 bodajże, coś takiego mi się wydaje.
XII wiek. A z tego... Husaria była bodajże w XV albo XVI, więc...
Bo na przykład...
Dobrze mówię?
Dokładnie, tak, coś w tym stylu. Bo na przykład Dark Age w tej grze, w Dark Age w tej grze to jest ten, jak to się nazywa?
No, więc jakieś 300 lat do tyłu.
Dark Age w tej grze to jest lata 800 coś tam, znaczy jeszcze wcześniej, tam zaraz po, nie, 400 coś tam mówię, 400 coś, zaraz po upadku Rzymu, nie? Tego zachodniego.
Mhm.
Feudal Age to są lata tego w tej wczesnej Francji, pamiętasz tę Francję, co tam było, to miało tam, działa się na trzy, na tę jakąś tam taką niemiecką, francuską, taką, pamiętasz, nie, to w historii.
Coś kojarzę, ale nie do końca.
Coś takiego tam było. I potem Castle Age to są już lata chyba 1100, 1200 i Imperial Age to już no max do 1400 mi się wydaje. Więc tutaj no te skrzydełka nie mają racji bytu i wydaje mi się, że my za chwilę tę grę wygramy tak naprawdę, więc <laughs> ten odcinek będzie mega prosty, bo nam wystarczy, nie wiem, czy o tym wspominałem, ale wystarczy zniszczyć ratusze przeciwnika i wtedy mamy wygrane.
Ej. Nie, nie wspomniałeś.
Jest taki skrypt ustawiony, więc no bot nam to tak naprawdę wygrał, więc no, odcinek można potraktować jako odcinek półinformacyjny, już rozwiewający wątpliwości odnośnie Lutela, bo tak zagadaliśmy się i nic nie robiliśmy. A przynajmniej ja się zagadałem.
Tak swoją drogą ja tu popełniłem jeszcze mega wpadkę, bo <laughs> powiedziałem, że lata 1200 to jest XII wiek, a powinno być XIII.
To jest 13.
Mam nadzieję, że mnie nie zjecie.
Tak, jest XIII wiek. Jak jest 1201, to już jest XIII wiek.
Tak, tak, wiem, wiem, ale dopiero teraz sobie to uświadomiłem, że popełniłem jedną wielką gafę po prostu.
Ach, te boty na hardzie są takie proste. One wszyscy najpierw idą w ekonomię, dopiero potem cokolwiek zaczynają robić. No, ale no, historycznie była bitwa pod Hitem, biła. Wygrali Saraceni, wygrali. No, niestety, nic innego nie mogliśmy wam pokazać, bo ludzie nie chcieli z nami grać.
Zgadza się.
Tak czy siak, no mam nadzieję, że nie zhejtujecie nas za długość tego filmiku. No, niestety, no zależy nam na tym, żeby tylko tę serię dokończyć, bo zostały nam dwa odcinki naprawdę do końca. Lutela nie ma, więc no fabuła się rozmywa. Nie chcę tak porzucać całej historii w połowie, więc no macie co macie, ale zaraz po Age'u zaczniemy jakieś nowe serie, więc nie obawiajcie się. Nowości już niebawem.
W każdym razie dziękujemy za uwagę i do usłyszenia w następnych filmach. Krzyżowcy nie mieli szans. Choć początkowo sytuacja wyglądała dla nas niezbyt korzystnie, to udało mi się przegrupować nasze rozbite oddziały i dzięki bohaterskiej szarży przebiliśmy się przez szyk wroga. Balian z Ibelinu oraz Rajmund z Trypolisu uciekli niczym tchórze, zostawiając swojego króla na pastwę losu. Teraz, gdy armia krzyżowców została rozbita, Jerozolima stoi przed nami otworem.